Uda się zatrzymać w Ciechanowie?
Mamy nadzieję, że tak, bo Ciechanów jest takim miastem, które powinno mieć dobre połączenie kolejowe z Trójmiastem. Jeśli popatrzymy na logikę tych miejsc, w których zatrzymuje się Pendolino, no to jest to nieracjonalne chociażby ze względu na liczbę mieszkańców miast, w których Pendolino się zatrzymuje. Ciechanów prawie czterdzieści pięć tysięcy mieszkańców, Iława trzydzieści dwa tysiące, Malbork trzydzieści osiem tysięcy, więc już tu widzimy przewagę Ciechanowa, a tymczasem w Ciechanowie ma się nie zatrzymywać, w Iławie i Malborku ma się zatrzymywać. Jeśli popatrzymy także na analizę dotychczasowych połączeń kolejowych tych wszystkich trzech miast, to okazuje się, że Malbork w przeciągu około godziny można dojechać do Trójmiasta i Malbork ma osiemnaście bezpośrednich połączeń w ciągu dnia. Tymczasem Ciechanów z Trójmiastem ma tylko jedno połączenie i to jeszcze około czterech godzin musimy tam dojeżdżać, więc te wszystkie czynniki, różne kryteria wskazują na to, że to właśnie w Ciechanowie Pendolino powinno się zatrzymywać i poprosiłem o taką ponowną analizę tej sytuacji przez Ministerstwo Infrastruktury i Rozwoju i liczę na to, że pewna refleksja nastąpi. Natomiast trzeba też podkreślić jedno, że te dwa miasta, Iława, Malbork, tam Pendolino się zatrzymuje, no i najwyraźniej był taki pozytywny lobbying ze strony włodarzy tych miast właśnie w kierunku tym, żeby to Pendolino się tam zatrzymywało, a tu w Ciechanowie po stronie władz miasta, no niestety tego zabrakło. Tym bardziej to dziwi, bo przecież pani minister jest partyjną koleżanką pana prezydenta, więc myślę, że tutaj rozmowa, jakaś inicjatywa powinna zostać podjęta, ale chyba jej nie było. Ja w takim razie napisałem tego rodzaju pismo, zabiegam o spotkania. W przyszłym tygodniu też spotkam się z wiceministrem infrastruktury i rozwoju i myślę, że będę próbował przekonać do tego takimi argumentami jak chociażby liczba mieszkańców, czyli Ciechanów jako większe miasto niż Iława i Malbork. No i drugi argument, który dotyczy właśnie tych połączeń kolejowych, gdzie Ciechanów ma w ciągu doby jedno z Trójmiastem i to aż cztery godziny, natomiast Iława i Malbork już teraz mają inne połączenia, które też będą na pewno tańsze niż Pendolino i nie sądzę, żeby mieszkańcy tych dwóch miast byli zainteresowani, korzysta- zainteresowani korzystaniem z Pendolino. Więc także z tej ekonomicznej analizy no, wynika, że to właśnie w Ciechanowie Pendolino powinno się zatrzymywać, a nie gdzieś w Malborku czy Iławie.
A co by pan powiedział tym wszystkim złośliwcom, którzy mówią, że to element kampanii wyborczej, że Kosiński jak Gosiewski, druga Włoszczowa?
Że druga Włoszczowa.
No, pff, przez jeden z tabloidów Super Express zostałem właśnie zaatakowany, że tu próbuje się zrobić drugą Włoszczowę z Ciechanowa. Myślę, że to jest całkowicie niesprawiedliwe porównanie. No, Ciechanów to jest jednak byłe miasto wojewódzkie i też jeśli chodzi o porównanie liczby mieszkańców z Włoszczową, no to tam jest kilkanaście albo kilkadziesiąt mieszkańców, więc no to absolutnie są dwie różne sprawy. No i, i też to jest trochę takie uderzenie poniżej pasa, jeśli kojarzy się Ciechanów z Dodą i z Kasią Strus, no to mało profesjonalne ze strony dziennikarzy, tym bardziej, że te oskarżenia padają z tabloidów, więc naprawdę się tym nie ma co przejmować. Trzeba solidnie walczyć o dobro mieszkańców powiatu ciechanowskiego. Myślę, że to jest właśnie w interesie nas wszystkich, żeby to Pendolino zatrzymywało się w Ciechanowie, żeby mieszkańcy Ciechanowa, powiatu ciechanowskiego mieli solidne, sprawne, szybkie połączenie z Trójmiastem. Jest przecież wielu studentów, którzy do Gdańska wyjeżdżają na studia, no i mają kłopot chociażby z powrotem do domu, do rodzinnych stron. Przyjeżdżają rzadko, ale gdyby było szybkie połączenie, to myślę, że zdecydowanie częściej odwiedzaliby swoją rodzinę niż tylko od święta.
A na ile jest realne, że Pendolino zatrzyma się w Ciechanowie? Na ile te pana zabiegi są realne?
Ja mam nadzieję, że tak będzie. Będę podejmował kolejne kroki w tym kierunku idące. Te spotkania w przyszłym tygodniu z wiceministrem infrastruktury myślę, że też pozwolą na, być może zapali się pewne światełko w tym tunelu i uda się przekonać urzędników do ponownej analizy całej sytuacji, bo jakby są argumenty. To nie jest tak, że ktoś chce sobie zatrzymać super szybki pociąg w Ciechanowie, tylko są realne argumenty i ekonomiczne, i jeśli chodzi o zainteresowanie mieszkańców Ciechanowa i wielkość tego miasta w stosunku do tego, gdzie to Pendolino się teraz ma zatrzymywać, czyli w Iławie czy Malborku. No, nie obrażając wcale tych miast, no ale one już mają dobre połączenia z Trójmiastem. Ciechanów nie ma dobrego połączenia z Trójmiastem i to są fakty. I, i trzeba też powiedzieć i podkreślić jedno, że planując ze strony rządu czy spółek kolejowych rozmieszczenie miejsc zatrzymywania się pociągu, to też trzeba patrzeć na możliwość rozwoju danych miejscowości, nawet tych mniejszych, więc tam, gdzie nie ma, gdzie jest czarna mapa kolejowa, gdzie jest plama i gdzie pociągi się nie zatrzymują, no to warto by, żeby taką miejscowość właśnie połączyć z dużymi miastami i ośrodkami w kraju, a nie dokładać jeszcze kolejny pociąg w Iławie czy Malborku i to będzie dziewiętnasty pociąg w ciągu doby, który zatrzymuje się w Malborku i pędzi w kierunku Trójmiasta. No, bądźmy też poważni i myślę, że tego typu inicjatywa, jeśli urzędnicy to ponownie Analizują, to, to, to może to być całkowicie realne. Ja mam taką nadzieję, że, że to nastąpi.